Badania pokazują, że opony samochodowe wytwarzają znacznie więcej zanieczyszczeń cząstkami stałymi niż spaliny. Testy wykazały, że zużycie opon powoduje prawie 2000 razy więcej zanieczyszczeń cząsteczkami niż spaliny nowoczesnych samochodów. Cząsteczki opon zanieczyszczają powietrze, wodę, glebę oraz zawierają szeroką gamę toksycznych związków organicznych, w tym znane substancje rakotwórcze, twierdzą analitycy, sugerując, że zanieczyszczenie opon może szybko stać się głównym problemem organów regulacyjnych. Zanieczyszczenie powietrza jest przyczyną milionów przedwczesnych zgonów rocznie na całym świecie. Zapotrzebowanie na lepsze filtry oznacza, że emisje cząstek stałych z rury wydechowej w krajach rozwiniętych są obecnie znacznie niższe w nowych samochodach, a emisje w Europie są znacznie poniżej ustawowego limitu. Jednak rosnąca masa pojazdów oznacza, że opony emitują więcej cząstek w miarę zużywania się na drodze. Testy wykazały również, że na każdy przejechany kilometr opony wytwarzają ponad bilion ultradrobnych cząstek, czyli cząstek mniejszych niż 23 nanometrów. Nie wiem, czy Wam wiadomo, zazwyczaj mówimy o mikrometrach, mówimy PM2,5, PM5, to są 2,5 mikrometra, 5 mikrometrów, a nanometr jest o 1000 razy mniejszy niż mikrometr. Są one również emitowane przez spaliny i stanowią szczególne zagrożenie dla zdrowia, ponieważ ze względu na swój rozmiar mogą przedostać się z łatwością do wszystkich naszych narządów przez krwiobieg. Cząstki mniejsze niż 23 nanometry są trudne do zmierzenia i obecnie nie podlegają przepisom ani w Unii Europejskiej, ani w USA. I cytuję teraz: opony szybko przyćmiewają rurę wydechową jako główne źródło emisji gazów cieplarnianych przez pojazdy, powiedział Nick Malden z Emissions Analytics, wiodącej niezależnej firmy zajmującej się badaniem emisji, która przeprowadziła badanie. Rury wydechowe są teraz tak czyste od zanieczyszczeń, że gdybyś zaczął od nowa, nawet nie zwracałbyś sobie głowy ich regulacją.